Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Team. Dzisiaj przedstawię wam tanie, a dobre składy. Ale zanim jeszcze przejdziemy do omówienia tych składów, chciałbym wam powiedzieć na wstępie, że każda, każdy skład jest pod taktykę cztery jeden dwa jeden dwa, ponieważ taką mi się gra najlepiej, to też takie składy wam przedstawię pod tą taktykę. I w każdej, w każdym składzie musi być dobry bramkarz. To jest podstawa do sukcesu. Na początek skład portugalski, w bramce Helton, po lewej stronie Sandro, Reyes, na środku obrony wraz z Mangalą, po prawej Danilo. Na defensywnego pomocnika wybrałem sobie Pereza, śmiało można dawać na defensywnego pomocnika środkowego pomocnika, wystarczy, że ten oto gracz będzie miał pracowitość w obronie większą lub równą niż w ataku, to śmiało można dawać takiego zawodnika na tą pozycję. Na lewą Gaitan, na prawą Salvio, na środku Quintero, oczywiście można też dać Labiat, ale ja sobie kupiłem Quintero, bo chciałem go przetestować i sprawdzić, który z tych graczy jest lepszy. I na ataku oczywiście Eder wraz Martinez. Skład ten kosztował zaledwie dziesięć tysięcy monet. Tani, dobry, port z portugalskiej ligi składzik zrobiony. Kolejnym składem jest skład złożony z piłkarzy z ligi angielskiej. Na bramce Joe Hart, po lewej stronie Gibbs. Tutaj duet obrońców środkowych tworzy Kościelny z Vermaelenem jakimś. Z tych piłkarzy kupiłem, nie wiem, jeszcze nimi nie grałem. Tutaj można różne wariacje stosować. Jeszcze tam miałem Basong, można dawać na środek Diakit, yy, tego jeszcze Vertonghen. Kto tam jeszcze na środek obrony? Jeszcze jakiś jest piłkarz. Teraz mi wyleciał z głowy. Nie wiem, który, któregoś z nich trzeba, maksymalnie chyba z pół tysiąca, yy, z pół, dwa tysiące kosztują. Na prawej mamy Richardsa, na defensywę wybrałem sobie Sandro z Tottenhamu, na lewej Taarabcik, oczywiście Asaidi też jest dobry, ale tutaj Taarabta chciałem przetestować i, i sprawdzić, który jest lepszy. Na ofensywie gra Bruin, super zawodnik, doskonały na tą pozycję. Na prawej Ben Arfa i oczywiście super duet napastników Lukaku Benteke. Skład ten kosztował mnie zaledwie, niech sprawdzę, siedemnaście tysięcy monet. Tutaj można też pokusić się o stworzenie składu rosyjskiego. Na bramce Akinfeev, na środku Samba, wolny, ale silny i potrafi, co ważne, grać główkami. <laughs> Pojedynek główkowy z nim zawsze jest przegrany, gwarantuję. Boc-, z Bocchettim oczywiście tworzy duet środkowych obrońców. Na prawej bardzo słaby Fernandez. Tylko to jest najsłabszy punkt w tej drużynie, prawa obrona. Szkoda, że tam nie ma lepszego zawodnika na, na tą pozycję. Na lewej Ansaldi, na defensywie gra M'Vila, Na lewym skrzydle Dany, na prawej pomocy McGeady. Oczywiście tak samo tu można powiedzieć, o, lewe skrzydło, tutaj prawy pomocnik. Spokojnie, czy lewy pomocnik, czy lewy skrzydłowy, on spokojnie może grać na lewej pomocy, czy tam na lew, tym lewym skrzydle. Wystarczy, że skrzydłowi będą mieli wysoką, większą pracowitość w ataku niż w obronie, albo równą. To wtedy spokojnie, ale bardziej atak większy niż obrona, to wtedy on będzie ciskał na te skrzydło, będzie wciepywał, gdzie stoi tam na ataku Doumbia i Traore. A za nimi Keisuke Honda. Skład rosyjski kosztował mnie, tak samo jak portugalski, dziesięć tysięcy monet. Jest to bardzo niewiele, a Traore potrafi zniszczyć w pojedynkę cały team przeciwnika. Pora na skład stworzony z zawodników z Ligi Niemieckiej. Adler na bramce, bardzo dobry zawodnik, jeszcze chyba nie miałem sytuacji, w której coś źle zrobił, źle podał, czy asystował przeciwnikowi. Na środku duecik Sokratis Boateng, na lewej Schmelzer, na prawej Rafinha obronie. Na, przed obrońcami na defensywie gra Luis Gustavo, jeszcze nim nie grałem, nie wiem jak sobie radzi na tej pozycji. Na prawej Shaqiri, bardzo dobry zawodnik, elegancko wchodzi skrzydełkiem. Na lewej Elia, oczywiście trikami może przejść każdego. Przed, za napastnikami gra Draxler, bardzo dobry zawodnik, podobny do Bruyna, też ma technikę, wszystko, strzały, szybkość, yy, kontrola piłki. A na ataku super <laughs> duet Diouf, no po prostu to jest bestia normalnie, on główka, każdą główka prawie wygraną i no potem się zastanawiać, czy celnie, czy niecelnie. I z jego partnerem w ataku jest Ramos. Ten skład kosztował mnie, niech sprawdzę, szesnaście tysięcy monet, jest to niewiele, a grają bardzo dobrze. Hiszpański skład, ostatnio sobie grałem tym hiszpańskim składem, miałem całkowicie inną obronę, tylko Miranda tam był. I mówię wam, hiszpański skład, niech to można się pokusić, ale grają słabo, jeszcze nimi nie grałem, więc może coś tutaj ta obrona lepiej się spisuje. Na bramce Kurtka, po lewej stronie Koncentrat, na środku obrony tutaj Zabójca i Miranda, po prawej obronie Jaufran, przed obrońcami gra sobie Alex Song, bardzo dobry zawodnik, nie wiem, on potrafi tak wejść w atak i potrafi przejść obronę przeciwnika albo nawet zła-, złamać linię defensywną, pyk, ciul, bomba z daleka, gol, uruchomić jakimś podaniem kogoś, niby defensywny pomocnik, pracowitość w obronie wysoka, a gra wyśmienicie. Tutaj na lewej stronie Giovanni Dos Santos, bardzo wielki problem tutaj ze skrzydłowymi. Można się pokusić i kupić na przykład Pedro Sancheza na tą prawą, ale na lewej to tam kiepsko, kiepsko to wygląda. Tutaj na prawej gra Vela.
Na środkowej pomocy ofensywnej gra sobie Marco Marin. Też tutaj jest wielki problem z znalezieniem dobrego, odpowiedniego zawodnika i atak totalnie nie wiem. Kupiłem ich sobie przed chwilą. To jest Ruben Castro i Gameiro. Wcześniej miałem Baca i Pabon. To tylko Baca coś tam grał, Pabon nic. I tutaj bardzo wielki problem jest w hiszpańskim składzie z znalezieniem dobrego napastnika. Komuś z was jakiś napastnik hiszpański, może macie sprawdzonego już zawodnika. Ja nie wiem, jak się spisują, może dobrze grają, może nie. Ale ten skład złożony z zawodników z Ligi Hiszpańskiej kosztował mnie dwanaście tysięcy monet. Pamiętam, jak sobie do jajec zrobiłem <laughs> francuski skład i co się okazało? Zagrałem nimi pięć meczów i pięć wygrałem. Po prostu, nie wiem, niby się wydaje, o, francuski skład, co to za gówno jakieś. A grają nawet, nawet. Nie ma na co narzekać. Na bramce Siriżu, na środku Marquinhos, no który bardzo lubi coś odpierdalać w obronie. Czasem ma takie sytuacje, że zaśpi, patrzy się gdzie ta bal, o, a tu już piłka w bramce, a on dalej stoi w miejscu, ale tam na tą środkową obronę tutaj z Francji nikogo lepszego nie znalazłem, ponieważ on jest szybki, czasem potrafi powalczyć o piłkę, ale zdarzają mu się też takie sytuacje, takie klopsy, kiksy. Tutaj jest Nkoulou, jego partnerem, na prawej stronie gra Fanny z Marsylii, na lewej Digne, na defensywnym Matuidi niby jest, czekaj, on jest chyba niski, nie, nie jest aż taki niski, ale jest drobno zbudowany, a potrafi przepchać prawie każdego, to jest dziwne. Na lewym, po, na lewej pomocy gra Ajew, na prawej pomocy Payet, na środkowej pomocy ofensywnej Valbuena. I atak też tutaj miałem problem z wyborem napastnika, ale zdecydowałem się na Kalu i Gomisa i nie ma na co narzekać. Dobry duet, wszystko na główki, bomba jest w nodze, petarda, wszystko wygrywają. I skład ten kosztował mnie dziesięć tysięcy monet niecałe, dziewięć i pół nawet. Bardzo tani skład, się nawet zdziwiłem, jak go robiłem. Nadszedł czas na przedstawienie włoskiego składu. Kiedyś sobie zrobiłem włoski skład, grał fatalnie. Po czterech meczach się wkurwiłem, wyjebałem w pizdu. Teraz sobie zrobiłem nowy. Jeszcze nie zagrałem nimi żadnego meczu, nie wiem. Próbowałem wybrać odpowiednich zawodników na daną pozycję. Na bramce oczywiście Handanowicz, na lewej Constant, tutaj <laughs> nikogo lepszego nie ma. Na środku Ogbonna, Barzagli. Totalnie nie wiem, jak się spisują oni w obronie. Tam też dużo było propozycji, kogo dać na tą środkową obronę. Dokładnie już nie pamiętam, ale tam był chyba e, Juan Jesus, e, ten jeszcze z Juventusu jakiś ziomek, e, Caceres, e, Zapata z Milanu, jeszcze z Interu ktoś, i jeszcze jakiś ziomek z innego klubu, ale to już, o Jezu, nie pamiętam, jak leci tym piłkarzom. Na prawej stronie Abate, o dziwo w tej Fifie jest bardzo tani. Na defensywnej pomocy mam Nainggolana. Zastanawiałem się bardzo długo, kogo tutaj wybrać, wydaje mi się, że to jest odpowiedni piłkarz na tą pozycję. Na lewej Mer- Mertens, na prawej Candreva. Na środkowej ofensywie, no może kogoś to zdziwić, ale tutaj gra Diamanti. On jest bardzo dobrze wyszkolony technicznie.
Jeszcze nie grałem nim, ale mam nadzieję, że ten piłkarz będzie posyłał bardzo dobre, prostopadłe podania, czy do skrzydłowych, czy do napadziorów i na ataku. Na pewno Gomez jest dobry. I jego partnerem albo Klose, albo tutaj na dole widzicie Vucinicia po pr-, w prawym dolnym rogu. Totalnie nie wiem tego drugiego napastnika, już testowałem Milito, słabiak, Palacio, słabiak i Barbo. Jest dobry, ale czasem ma takie wiksy, że mu się nie chce do bali lecieć. Ten jeszcze, Robinho testowałem, Ljajic testowałem, jeszcze jakiegoś ziomka, no po prostu atak, nie wiem, albo ja nie potrafię wykorzystać ich potencjału, albo grają bardzo słabo. Więc zdecydowałem się na razie na atak Klose, Gomez, ale równie dobrze możecie dać tutaj Vucinica, który też nie jest zbyt drogi. I skład ten kosztował mnie chyba najwięcej spośród tych wszystkich, aż osiemnaście tysięcy! O, ale dużo hajsu! I ostatnim składem na dzisiaj jest skład złożony z zawodników pochodzących z Brazylii. Na bramce Jefferson, na lewej stronie Filipe Luis, na środku Santana, Juan Jesus, na prawej Maicon. No jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, że tym składem nie grałem, więc nie wiem, ale bardzo ciężko znaleźć jakiegoś dobrego, taniego gracza na daną pozycję, więc taki skład sobie stworzyłem. Na defensywie gra sobie Fernandinho, też tutaj dobrym e, kandydatem jest Felipe Melo, albo Sandro Paulinho, no kto, kto jak woli, no bardzo duży wybór tutaj jest na tą pozycję. Ja sobie wybrałem tego gościa, bo fajne zdjęcie mu. Na lewej stronie gra Osvaldo, na prawej Alan. Tutaj, ojej, tutaj tak, taki problem ze skrzydłowymi jest. To jest aż szok, tak mało skrzydłowych. No tutaj na prawej to Lucas, a na lewej to Neymar. No, ho, o, kupię sobie Neymara, no oczywiście. Więc muszę tutaj mieć Osvaldo i Alana. Przed napastnikami gra sobie Bernard, pięć gwiazdek sztuczek, dlatego tu został wybrany, też ma wysoką pracowitość w ataku. I na ataku grają duecik snajperów Pato i Jo. Ten skład z Brazylii kosztował mnie siedemnaście tysięcy. Właśnie przedstawiłem wam osiem składów z każdej ligi i skład złożony z brazylijskich zawodników. Dwa, tylko dwadzieścia tysięcy monet wystarczy, żeby sobie zrobić skład. Możecie potem na przykład jakiegoś lepszego zawodnika na daną pozycję sobie kupić. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej materiałów. Ja wam dziękuję za, jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was. Cześć! Lecisz, lecisz, lecisz. Dobra, dziewięćdziesiąta minuta. Mm, ale jestem rozpiżdżony na tym foteliku.